Mam taki na YouTubie występ, który nazywa się Wojna, tak?
Tak, tak, tak.
I on jest jednym wielkim uogólnieniem tak naprawdę. No, stereotyp o Niemcach, tak naprawdę też stereotyp o Polakach, że jesteśmy tymi takimi walczącymi, a zawsze przegrywamy.
Mhm.
Że to jest wszystko wymyślone, to nie jest historyczna prawda, a, a bardzo wielu ludzi do tego podchodzi w ten sposób. Znaczy oni, to jest przykład właśnie plemiennego myślenia najczęściej, takiego bańkowego podejścia do informacji, które się przyswaja.
No.
Często ludzie tak zaangażowani w ten nasze wewnętrzne, rozumiesz, przepraszam, mogę trochę przeklinać niestety, tak zaangażowani w te nasze wewnętrzne konflikty są w stanie nawet głupi dziesięciominutowy stand-up zinterpretować jako prawdziwy obraz rzeczywistości i pochwalić za to być, ale to jest, wie pan, bo to jest prawda, to jest naprawdę tak jest i naprawdę ten PiS nas do tego doprowadzi, zobaczy pan, to jest...
Mhm. Możesz, możesz pewnie.
Mm, nie, nie, ja żartuję. Dostałem się na tę aplikację, natomiast robiłem równolegle dwie rzeczy, to znaczy próbowałem rozwijać karierę komika, próbowałem kończyć tą aplikację, ponieważ ja trzy lata się bardzo mocno nie angażowałem w to bycie prawnikiem, nie zrobiłem sobie żadnych praktyk, jak gówno wiedziałem tak naprawdę, absolutnie czułem się w tym świecie obcy bardzo.
Mhm.
Wszyscy na tej aplikacji to byli ludzie, którzy już od paru lat pracują w, w kancelariach, którzy chodzą cały dzień w garniturze. Ja się, ja się ubierałem specjalnie w marynarkę, żeby wyglądać tak jak oni na tych zajęciach, bo cały dzień chodziłem w dresie albo w czymś.
A na jakiej aplikacji byłeś?
To było absolutne oszukiwanie siebie i wszystkich dookoła. Wiedziałem, że ja, żeby dobić do ich poziomu, nawet jakbym zdał te wszystkie egzaminy, ale móc być przydatny i pracować jako ten adwokat, to muszę wykonać trzy razy większą pracę niż ci wszyscy ludzie dookoła, bo ja sobie po prostu trzy lata czy dwa lata ostatnio odpuściłem na bycie tym, tym komikiem, co nie do końca się wtedy sprawdziło.
Mhm. Żartuję.
No i
Ale adwokatka czy radcowska, przypomnij?
adwokatka.
Adwokatka.
W związku z czym stwierdziłem, że podejmować tak duży wysiłek, jakby jednak tocząc dwa życia naraz, yy, gdzie jedno pewnie ucierpi, też to drugie, tylko po to, żeby mieć jakiś backup na coś, co jednak zaczęło się potem rozwijać, bo to życie moje komiczne odżyło i ono zaczęło jakby, wiesz, tam było spoko.
Mhm. Mhm.
No i dlatego zrezygnowałem i już nigdy w życiu moja stopa w sądzie nie stanęła. A czym mnie przekonał korwinizm?
Tak, bo... Tak.
To bardzo prosty jest mechanizm. To znaczy mm, pokazywał, dawał mi przekonanie, że mam dostęp do tajemnej wiedzy, którą takiej bycia e, awangardą intelektualną.
Okej.
Krótko mówiąc, nagle się czujesz mądrzejszy o dwa poziomy od całej reszty.
Okej.
Świat uważasz za mainstream ludzi, którzy wszyscy biorą, nie, nie, nie mają krytycznego myślenia. W związku z czym bierzesz coś, co jest taką, wiesz, drugą stroną medalu i to jest dla ciebie takim, tego się trzymasz, no bo to ci pozwala, korwinizm daje odpowiedź na wszystko, pamiętaj, to jest sekta w gruncie rzeczy, to znaczy to, to ci pozwala każdy absolutnie problem społeczny w dwóch zdaniach rozwiązać.
Rozwiązać całkowicie.
Jakby, no i masz ta, mając taką wiedzę, mając szesnaście lat, no to kto nie skorzysta? Głupi nie skorzysta, albo ktoś, kto jest wrażliwy.
I jeszcze mądrzejszy, ma też trochę empatii, wie, że pewne słowa... To w gruncie rzeczy jest wszystko kwestia, może, no ja może źle mówię, że to empatia i wrażliwość, to jest kwestia jeszcze większej ilości krytycznego myślenia, bo po prostu cechą korwinistów jest to, że nie są korwinistami wobec sami siebie, nie są krytyczni wobec, znaczy oni sami uważają, że wszyscy inni są naiwni, to oni są turbo naiwni w stosunku do tego, co mówi Korwin.
Krytyczni.